Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku Influencerki. Jak widzicie, Larissa i Dylan już wrócili z wakacji, wróciłam ich, wiecie, troszkę szybciej, zakończyłam w sensie urlop troszkę szybciej, żeby już, wiecie, wrócili, żeby też, wiecie, nie przynudzać. Także, dobra, bo ty miałeś mieć transmisję na żywo, ale czemu on jest tutaj? Dobra, nieważne. Więc tak, Dylan tutaj ogarnia trochę w domu. W ogóle zmieniałam Dylanowi troszkę ubrań, albo im coś pododawałam. Tak, umieścimy w to w świecie, żebyś ty mi to sprzątnął. Czemu nie mogę tego? Jak tu położę? Podlej, to nie. Dobra, zrobimy inaczej. Usunęłam, więc tak, musimy teraz się wziąć za ważną rzecz, a mianowicie Dylan musi mieć pracę. No, o nie, coś się zacina chyba. Dobra. O, już dostaliśmy mniej pieniędzy. Więc tak, jak myślicie, kim by mógł być Dylan? Ja bym wzięła mu taką, wiecie, ścieżkę taką, w której my nie musimy, wiecie, jakby dużo... Może weźmy go jak w mediach społecznościowych. Bo czemu nie? Ja lubiłam grać tą karierą. Dobra. Okej, co tam musisz zrobić? O, czy my mamy normalny komputer? A my nie mamy normalnego komputera, nie? O no, dobra, to kupimy. Może laptopa po prostu, żeby było wygodniej. I ogólnie powiem wam, że już też wstępnie mogę powiedzieć, że znalazłam domek. Tylko jeszcze powiem wam, się waham, w którym mieście. Nie, czekajcie, ja chcę laptopa. Jeszcze się waham właśnie w którym mieście, bo wiecie, zastanawiam się po prostu nad tym, który dochodzi z dodatkiem Zostań Gwiazdą. Ale jakoś powiem wam, że nie mam takiego wielkiego parcia, żeby w ogóle tam mieszkać, ale no w sumie by wypadało może. Serwisy społecznościowe, stwórz profil. Dobra, to chodź sobie stworzyć profil Larissa, ty mi sobie tutaj ćwiczysz. Dobra, ale wiesz co? Weź sobie, tak, wyślij aktualizację. Badaj trendy. W ogóle dzisiaj sobie chyba jeden dzień zrobimy, po to, żeby, wiecie, po prostu... O nie! Diana. To może wieczorem się spotkam, bo się widzę, że mamy Sylwestra, to po prostu, żeby, wiecie, zakończyć po prostu ten simowy rok i wiecie. A nie, bo to jest od niedzieli. A, to nie. Myślałam, że w niedzielę, no to... W ogóle właśnie jak mówiłam wcześniej, zmieniałam Larisie troszkę stroj, Dylanowi dodałam. O, teraz się ruszyło.
Dobra.
Philogi.
Włączysz transmisję w drugim. A czemu nie może... No, skończ transmisję. Dobra. Ja bym chciała tutaj rozpocząć transmisję. O, Dylan. Fitness podróże.
Uh.
A fitness podróże. A weźmy inteligentnego vloga.
Ah.
Coś innego. Dobra, to nagrywaj. Po co ty mi tort upiekłeś? A po co, Dylan? Po co? A, głodny jesteś. Dobra, okej. Skoro tak bardzo chcesz gotować, to weź ugotuj.
Nisa Samba. Samono. Ekanoi. Larib Finalibo.
A weźmy może sałatkę. Później sobie pójdziesz do toalety i pójdziesz sobie pobiegać.
Bar. Seneca Belinda. Lerna Patience.
Gdzie ty to masz?
Merkel Zira?
Zrób postanowienie. O, zróbmy postanowienie. Weźmy sobie, wiecie co, może niech awansuje.
Ah.
Aż cóż to tak... Nie zapraszamy sąsiadów, jesteśmy się niemili. Nowe postanowienie. O, to weź od razu. Szperaj. O nie, to my nie możemy tego.
Camus Bantrip.
Dobra, to nie robimy.
Shefflet. Salafoy. Yeah.
Dobra, ty mi tu nagrywasz.
Ah. Brehe Gana Benu. Nilsy.
Bym chciała tak drugą i rozpocznij transmisję.
Olibar Zamonis Arrow.
To tego schowam.
Felinus Bomzoy.
Dzisiaj chyba powiem wam ten jeden dzień, żeby wiecie sobie też tak mogli odpocząć. I się może postaram, wiecie, taki czas trochę na reset.
Tibo Marza Zamonis Arrow.
Postaram się, żeby już właśnie w następnym odcinku może byli w tym nowym domku, zobaczymy.
Directly Al Mina Peru.
Max 2 odcinki tak chcę.
Quasika Bimo. Pardus
Bo wiecie, czemu by nie?
Apollo Chaba Krezo.
O nie, musisz później troszkę. W ogóle możesz zmienić strój, bo
Sensibi Swarsta Sara.
tak chodzisz, widzę, że ci się spodobało, no ale bez przesady, nie?
Westa Boo Evil Lava.
I dobra, i ty już nie musisz nic więcej robić do pracy, bo ty idziesz kiedy do pracy w ogóle?
Kandoli Usane. Mishi.
Aha, w poniedziałek, dobra.
Lefinosh Pene.
To luz.
Lamina Quar.
Larissa sobie nagrywa.
Glamula.
I od jutra, wiecie, lecimy i w ogóle zobaczę, jak jej tutaj brakuje.
Bifala Nar. Camus Bantrip. Shefflet. Balafoy. Yeah.
Tu. Już niewiele, tak żeby się przydała, bo może dzisiaj by się udało.
Bar. Zamonis Arrow. Wabarani. Pardus.
Bym była bardzo szczęśliwa.
Buma. Samzoma.
Bo już, nie wiem, dawno temu mam wrażenie, że był skupiony vlog, tak, nazwijmy go tak.
Nikoi Yaban.
Dobra, on tu się włączy, to tak, obejrzysz tu i montujesz filmik. A tutaj niech się nam wynabija wszystko ładnie. I miałeś, mój drogi, iść uprawiać Dylan! Leć uprawiać jogging. I tak to wywalę tu. A mogę tu na korytarz? Nie mogę. Dobra, także dzisiaj będzie troszkę, wiecie, spokojniejszy odcinek, ale wiecie, też takie są potrzebne. Sprzedamy oczywiście za 5, bo to jest nam niepotrzebne. Mimo że lubię to mieszkanie, powiem, że mi się podoba. Wiecie, w końcu też robiliśmy tu taki remoncik. No, ale zobaczymy, wiecie, jak to wyjdzie jeszcze, bo jeszcze może w międzyczasie, wiecie... A gdzie ty jesteś? Tu, stój.
Bomita.
Wiecie, znajdę gdzieś domek jakiś ładniejszy i po prostu też stwierdzę, że właśnie tamten chcę wypolerować do perfekcji.
Uh-huh.
Jakie to masz w ogóle cechy? Okej. Czekaj, tu. Romantyk niechlujny na pinazie każe sprzątać. Ale trudno. To leć. Miałeś iść biegać. Czemu ty nie chcesz biegać? Diana, my cię zaprosimy później, dobra? Czemu ty nie chcesz uprawiać tego joggingu? Co ci tak przeszkadza? O, dobra, teraz poszedł. Okej, co my tu mamy? O, no i są zaręczeni. Może jeszcze sobie wyślesz tutaj coś. Wiecie, tak jak mówiłam, chcę troszkę przyspieszyć ten etap. Wiecie, też ślub będzie trzeba ogarniać, nie? Nie wiem, mi się wydaje, że może najpierw nowy domek. W ogóle myślałam o piesku, także albo kotku. Zobaczymy. Muszę przyznać, że wiecie, już ci sąsiedzi mnie zaczynają wnerwiać, także bym chciała chyba dosyć... Okej, to tutaj, wiesz co, niech on skończy transmisję. I sobie włączysz ten drugi. Rozpocznij transmisję. Tu ja bym chciała, żebyś go zmontowała już do końca i to będzie filmik na jutro. I dodaj efekty przejścia.
Co się tu dzieje? To nie, najpierw włącz. No. O, teraz go chyba włączę. I później tutaj dodasz. Dylan jak przyjdzie, to sobie zaprosimy. Co ty tu? Dobra. Weźmiesz sobie prysznic. I Larissa. Tutaj, wiecie, się poogarnia troszkę, żeby już ten filmik na jutro był.
Huh?
Okej. Zobaczmy. No brakuje cały czas trochę, nie? No chciałabym, no wiecie. W ogóle wy macie jakichś takich znajomych, żeby zaprosić w razie W na ślub? No nie ma szalonych, ale no wiecie, sąsiad... Gdzie jest nasza sąsiadka?
Oh.
Ty nie masz naszej sąsiadki znajomych i musimy zaprosić.
Oh.
O nie, czemu tu jest taki nienawiść? O co tu chodzi? Sprawdźmy to. Udało się dodać efekty przejścia. To się cieszę.
Huh.
To niech to się cały czas tam robi. Ty sobie zjesz tam resztki.
Hmm.
I zaprosisz Dianę do nas, albo Dylan zaprosi.
La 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 la.
On się szybciej troszkę ogarnie, to zaproś
Thanks. You know?
do spędzania czasu na tej parceli. Tutaj niech cały czas też będzie ta transmisja, może się uda. Tak jak mówiłam, liczę na to. Ale zobaczymy, co będzie. No już za chwilę Larry skończy montować. O, Diana zaraz tu będzie. A ubrałeś się w nowy strój?
Numif?
Tak.
Oh. <laughs> Wobey.
No i super. Weź tu wytrzyj.
Ebra.
I czekamy na Dianę, która już idzie do nas. Okej. Plotkę o sąsiadach, bo czemu by nie? Zdrać postanowienie. Obejmij czule. Wiesz, musisz powiedzieć w końcu, że to udało się, w sensie udało się to, że wiecie, oświadczył się Larry i Larry
Benka. Mimlet Sabricia. Huh?
Flizza.
się zgodziła.
Plurna.
Abusharb.
Pleb.
Także możesz jej to też tutaj opowiedzieć w ożywionej rozmowie.
Spinay. Holger Beret. Oh, Yabahorn.
Oh.
Daba Bodol.
I teraz ty.
<laughs>
Dylan postanowił awansować. Raczej awansuje w ciągu tygodnia, wiecie.
Hmm.
Dobra, schowam to do wyposażenia. I gdzie jest ten drugi?
Ribix. Oh.
Tu jest ten drugi. Tu rozpocznie transmisję.
Pando. Snursh Walla Pepso.
Później tak mi się wydaje, że w międzyczasie. I tak wypolerujesz mi to do perfekcji, bo już miałeś i ci myśli, że wiesz, nie uda
Arbovinia Quar.
Haven.
ci się, w sensie ominiesz to, to się mylisz.
Dway.
Nie bądź dla niej niemiły, ej. Co ty jesteś? Urządziłeś protest? Kiedy? Ominęło mnie coś. Dobra. Ja wielki sekret, tak, dawaj. Jestem ciekawa, co to będzie.
Okay, game.
Ojej, tu są w ogóle źle położone te...
Abenor Saquinario. Oh.
Parsakong.
O. O, tej mina, muszę tu zrobić zdjęcie, bo nie wytrzymię. O nie, teraz mi to będzie przeszkadzać. <laughs> Piękne. Piękne.
Aaron Boya.
Sisorba.
Oh.
Chyba się jej spodobało, czyli się ucieszyło, mamy nadzieję, bo to będzie rodzina w końcu niedługo, nie?
Vemboy Barovi. Gungane Unsa. Freba Naya Flu.
Pochwal szczerze, my tu mamy nową odczucie.
Navy Saquinario.
Nową odczucie, nowe odczucie.
Doba Harfin.
Oh, Jonga.
Także jak widzicie, dzisiaj troszkę powiem wam spokojniej Sylwester, bo czemu nie wiecie, tak się dużo działo troszkę.
Loonies. Yelsi. Nepa. Oh.
Ty co robisz? Czy ty znowu urządzasz? Nie rób aniołka na śniegu. Co ty człowieku mi tu robisz, ej? Chodź tu.
Nibara Watanini.
A nie.
Flazzle Pelka.
Powiem wam, no
Karenzi.
Ah, Bayumi.
myślę, pies czy kot.
Ha!
Freba Naya Flu.
I w ogóle piszcie, jeśli właśnie macie pomysł odnośnie miasta, w którym by mogli mieszkać, które wam się tak najbardziej podoba, które byście chcieli sprawdzić, czy to jest z dodatku Zostań Gwiazdą, czy inne.
Smurgs. Shumba Smurgs Unga. Pinaru Jasapa. <laughs> Grinia Hispalip.
I jakie myślicie, jakie zwierzątko do nich pasuje. Tak myślę. Okej, ty idziesz. Tu się nagrywa wszystko. Dobra. To jeszcze dodaj tu. Dodaj tu. No powiem wam, mam parcie dzisiaj na to, żeby, wiecie, pykło, że tak powiem, następny ten.
Mm-hmm.
Ah.
Wiesz co, to może wyproś Dianę, co? Wyślij do domu.
Ah.
I posprzątaj tutaj ładnie.
Oh.
Jutro jeszcze sobie troszkę, wiecie, odpoczniecie. No, dobra, przyspieszę.
Mm.
Dobra, powolutku to idzie, widzę. Sikaj po mistrzowsku, tu zdjęcie idealnie. O, prawie. Dron się za chwilę rozładuje. Norma. Okej, to sobie za chwilę włączymy drugi może jeszcze.
Oh.
No, dalej. Już, bo nie mogę włączyć drugiego, dopóki... O, padnie. Okej. I teraz ten. Rozpocznij transmisję. No widzę, że jesteś zmęczona, widzę. Ale no, zależy mi na tym, żebyście dzisiaj właśnie mieli, wiecie... No, gdzieś mieli. W sensie Larissa miała nowy poziom. Zobaczmy. No już niewiele brakuje, nie? To już mi się wydaje, że już wolę pociągnąć jej dzisiaj troszkę. Wiecie, włączę sobie tego drona, to powinno się udać wszystko. Jeszcze może dodamy coś na tego z Instagrama. Zawsze już wiecie, punkty słabe lecą. Dobra, ty sobie tu ogarniasz. Widzę, że za chwilę znowu będziesz... Czyżby nasz sąsiad się zdenerwował? <gasps> On tam idzie. Uhuhu. Ej, nawet nie mogę zapukać do nich. O nie. Zapukaj uprzejmie, bądź miły. Się dopiero tu wprowadziłeś, także nie wypada.
Unada.
O, mamy 15 tysięcy, bardzo ładnie.
Mm-hmm.
No.
Hmm.
Oj, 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 oj. Wiecie co, tak nie chcę też, muszę przyznać, widzę, że tak tego się rozdrabniać. Bo naprawdę, no widzę, że malutko jej brakuje, że aż jest smutno, żeby tego nie zdobyła. Także chyba po prostu troszkę ją pomęczę dzisiaj.
Oh.
Powiedziałaś, co się stało? Narzekaj gniewnie na hałas. Tak, narzekaj, bo Larissa zdenerwowana już widzę.
Mm-hmm.
Dobra, 15,5 za chwilę będzie. I ty sobie możesz, mój drogi, iść. Hej, ja też tam nudne życie. Pff. To jest, powiem wam, ten minus z tymi sąsiadami. Dobra, możesz spać. A czemu nie możesz? Zbyt rozgniewana. No nie wiedziałam, że tak jest.
Febene Lovo Barnefi.
Dobra. Już się rozładuje? Przecież ma jeszcze dosyć sporo. Oj, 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 no nie będzie chyba. No, dawaj, wrzuć jeszcze, wrzuć. Pomęczę troszkę. Schowaj do wyposażenia. No dawaj, ja wiem, że potrafisz. Pewnie będzie, wiecie, że jak skończę, to od razu w następnym odcinku, jak włączę drona albo coś, to już będzie, wiecie, od razu przejście. Tak zawsze jest. Już myślałam.
Huh.
No, o 15,5. No, sporo, sporo. Dobra. Chyba nie ma co, bo
Oh.
widzę, że no nie da rady. A jesteśmy tak blisko, a nie idzie.
Huh.
Ajajajajaj. Bliziutko. Dobra, ale nie będę już jej aż tak męczyć. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeszcze raz zapraszam Was na Twittera, znaczy jeszcze Was nie zapraszałam w dzisiejszym odcinku, ale wiecie, tak co odcinek się powtarzam, także zapraszam na Twittera. I do usłyszenia do następnego. Pa, pa.